Cześć kochani, tu Daria z Laboratorium Papieru. Przychodzę do Was z albumem, który wykonałam na urodziny. I jest to prezent yy, dla wyjątkowej osoby, która tak jak ja jest skraperką. Yy, I ten album robiłam długo. Z racji tego, że mam mało czasu, więc ten album naprawdę długo powstało, bo około dwóch miesięcy miałam, nie wiem, może po godzinie dziennie, czasami miałam tydzień, kiedy w ogóle nic nie mogłam zrobić. Więc tym bardziej cieszę się, że jest skończony i w końcu mogę go podarować. Tym bardziej, że już jest dawno po urodzinach. No cóż, bywa i tak. Ale przejdźmy do rzeczy. Album. Album jest duży, bo ma wymiary dwadzieścia na dwadzieścia sześć i grzbiet ma dziesięć centymetrów. Karty mają wymiary osiemnaście na dwadzieścia jeden. I żeby stworzyć ten album, używałam kolekcji z Actiona, jest to Lilac Florals i to jest główna kolekcja. Dołożyłam tutaj również Rusty, parę kartek z Rustic Textures i Black and Gold, a dodatkowo też ze dwie albo trzy kartki użyłam z bloczka Lemon Crafta Wood Patterns. Albo z dwójką, albo jedynką, nie pamiętam. I są też elementy wycięte właśnie z tych bloczków, tak żeby trochę przełamać tą kwiatowość tych papierów z Actiona. I co my tu jeszcze mamy? Mamy tak, obłożone, cały album jest obłożony takim materiałem, to jest ala płótno, w taki piękny wzorek. Z tyłu nie jest oklejony, natomiast z przodu, natomiast z przodu, nie wiem, jak ja Wam to będę pokazywać, tym bardziej, że tutaj się ledwo mieszczę w kadrze. Mm, I ciężko w ogóle mi kamerę ustawić i wszystko. Nie, nie, dobra, wróćmy do tematu albumu. Na okładce mamy drzwi. Generalnie już projektując album wiedziałam, że będę chciała mieć na, na okładce drzwi, dlatego ten, ten wygląd albumu, dlatego ta okładka właśnie jest w takim formacie. I są drzwi z okienkami. Tutaj na górze mamy koroneczkę i tu jest lawenda. I to jest lawenda prawdziwa z ogrodu, ususzona i tutaj przyklejona. Tutaj na dole mamy kawałki papieru. One były embosowane, mm, embosowane. Czekajcie, mam kartkę, sobie zapisałam, czego używałam. Folder do embossingu Ultimate Crafts i to jest wzór Zephyr Flourish. I potem tą kartkę, bo kartka była biała, tuszowałam trzema distressami zwykłymi. To jest, najpierw zrobiłam Shaded Lilac, Lilac właściwie, on jest taki jaśniutki, ale mi nie pasował. Dołożyłam do tego Wilted Violet, więc i też był taki za jaskrawy. No i na końcu musiałam to przyciemnić, żeby mi już jakoś pasowało, więc użyłam Dusty Concord.
I w połączeniu tych trzech tuszy wyszło coś takiego. Dodatkowo użyłam tutaj zamykania yy, takiego, żeby się fajnie, fajnie to wyglądało. No i żeby się dodatkowo trzymało, bo generalnie album jest zamykany na magnesy. Tutaj są magnesy, tu. Nie zaklejałam tego jakoś specjalnie, bo one się nie rzucają w oczy. Tutaj są magnesy, ale nie byłam pewna, czy mi to na pewno się utrzyma, więc postanowiłam, że tutaj dodam jeszcze takie zamknięcie. E, wszystkie papiery te skrapowe, które użyłam w albumie, są postarzone boki. E, I przejdźmy do środka. Do ozdoby używałam, tutaj widzicie, to jest maska z A B Studio i to jest pasta i ona jest pastą pękającą i to jest pasta z Rangera, to jest Distress Texture Paste i to jest opcja Crackle. Wszystkie kartki tutaj w środku są przeszyte na maszynie. Dodatkowo rozkładamy. Album jest wielki generalnie. Czekajcie, jeszcze Wam tutaj się otwiera, ale tutaj już nic nie ma, więc sobie na dół dam. Pokażę Wam tą główną część. I teraz tak, album składa się z sześciu kart. Każda karta ma, yy, każda rozkładówka ma miejsce na zdjęcie, taką rameczkę. W środku jest yy, mata. I czego używałam do ozdobienia albumu? Yy, używałam dziurkacza, to jest dziurkacz z Marty Stuart. To jest właśnie ten, ten element z, z Lemon Crafta. Yy, to są kwiatuszki i te listki to są wycięte z pasków papieru, które dostałam kiedyś przy zamówieniu do galerii papieru. E, tutaj mamy taki malutki napis. Może wam to przybliżę troszkę. Taki malutki napis, on jest, to są te naklejki Puffy, takie poduszkowe i to jest napis z Empika, taki zestaw miałam. Listki są mm, wyembosowane na kalce. No i tutaj mamy jeszcze yy, z wosku pieczęć odbitą. Tą stronę się otwiera na magnes. Ona się otwiera tak. I z tej strony mamy pięć miejsc na zdjęcia z miejscem na opis. I listki są powycinane jeszcze z papierów, z, nie z papierów z Actiona, tylko z... Akurat papiery są u nas niedostępne, bo kupowałam je w Kanadzie, ale chodziło mi o wykrojnik. Wykrojniki wszystkie są z Ali. Z tej strony mamy ram, miejsce na zdjęcie, mamy serwetkę, ona jest wycięta z, wykrojnika Tima Holtza. Tu mamy koronkę i za tą koronkę ciągniemy. To jest strona na kalce. Tu mamy drugie miejsce na zdjęcie, następne i jeszcze kolejne dwa. Serwetki też są wycinane z serwetki też są wycinane z wykrojników z AliExpress. I tutaj na tej kalce użyłam sobie, to jest maska ze Stamperii, a pasta to jest brokatowa z Bobani. Bardzo fajna, już ją któryś raz używam i jest super. Wszystkie taśmy washi, jakie użyłam w albumie, to są taśmy z Actiona. Obracamy. Pomiędzy stronami mam takie dodatkowe miejsca na dwa zdjęcia. Z jedno tu jest drugie. Zazwyczaj te strony mają tutaj jeszcze kieszonki. Tam gdzieś będzie widać dalej, powkładałam parę tagów, nie za dużo, bo nie wiadomo, czy wszystkie miejsca będą potrzebne do tego, żeby coś zapisać. Tu nam się coś otworzyło. Następna strona, no właściwie dwie. Tutaj mamy miejsce na jedno zdjęcie, tak jak Wam mówiłam, to jest miejsce z tagiem. Tagi wyglądają tak, że mają, to jest z, z dziurkacza yy, coś tam My Dress. To kółeczko to jest yy, dziurkacza We Are. No i tak to wygląda. Tutaj sobie wsuwamy. I tutaj jest zawiązywane na wstążeczkę vintage. Aha, i tutaj ten dziurkacz, co tutaj użyłam, to też jest Martha Stewart. I otwieramy. I tutaj na górze mamy jedno miejsce na zdjęcie. Natomiast tutaj mamy kieszeń. Kieszeń foliową, a w tej kieszeni mamy dwie maty plus taką kartę. Z tyłu można sobie coś zapisać albo też wkleić dodatkowe zdjęcie. Powiem Wam, że najdłużej chyba zajęło mi w tym albumie, najdłużej, to chyba samo, sam, sam projekt tego albumu, bo potem jak już wiedziałam, gdzie co ma być i tak dalej, docinanie papierów to nie był problem. Aha, i walka z moimi kotami, żeby mi <laughs> dały coś zrobić, to zdecydowanie to było najdłużej, bo y, moje koty lubią się kłaść na papierze, chyba jak każdy koty, więc zawsze miałam jednego na, na albumie. Na szczęście y, jubilatka też ma kota i nie ma problemu z tym, że może się tu znaleźć sierść. Tu mamy kolejną y, ramkę, miejsce na zdjęcie i tutaj mamy taką stronę foliową, to jest serwetka, to są serwetki pod torty. I otwieramy. Wygląda to tak. Tutaj mamy znowu tagusia, znowu z ma- przez maskę przyciśniętą pastę. I jeszcze tutaj mamy chyba dwie albo trzy użyłam. To są serwetki z kolekcji papierów magicznej kartki. Jak ona się nazywa? Najpiękniejsze chwile. I to się zamyka na magnes. Otwieramy znowu. Tu mamy znowu dwa kolejne miejsca na zdjęcia.
I przechodzimy dalej. Kolejna strona. Tym razem ramka otwiera nam się w prawo. Tutaj mamy taki banerek, który nam przytrzymuje. Tu są magnesy w środku i tu są miejsca na zdjęcia. Jak tak liczyłam? Aha, jeszcze gazy użyłam i tych, ty, takich, e, taką taśmę z takimi frędzelkami, więc tutaj też jej poobcinałam i poużywałam. E, album, jak liczyłam, to pomieści około dziewięćdziesięciu zdjęć. Może być delikatnie więcej albo delikatnie mniej, w zależności od tego, ile zdjęć się chce wkleić. Tutaj tak otwieramy i tutaj mamy taką harmonijkę z folii z drugiej strony. Tutaj te banerki to są banerki z, z takich, yy, z takich zestawów z Actiona, żeby zrobić swój własny baner. <clears throat> Ja to już drugi raz w drugim albumie wykorzystuję właśnie do tych stron foliowych, że powybierałam sobie te, które mi pasują kolorystycznie. Są cztery, więc dwie strony są właśnie z takimi elementami. Tu mamy kolejne dwa miejsca na zdjęcia. I dalej tutaj mamy kieszeń. Tu mamy tą ramkę na zdjęcie. Jak podniesiemy, to tutaj jest kolejne miejsce na zdjęcie, a tu się z powrotem wsunąć. Tu mamy kieszeń i tutaj mamy włożone dwie maty. I tutaj jest tylko ozdoba na tej kieszeni, żeby ją było widać, że jest. Zamykamy. To są wstążeczki vintage i tu gdzieś jeszcze jest taka mm, wstążeczka satynowa, też vintage. I tutaj mamy kolejną stronę. Tu otwieramy pierwszą część. Tu mówiłam właśnie, że jest drugi ten banerek. Otwieramy drugą. I tutaj mamy jeszcze jedno miejsce na zdjęcie. To wszystko się zamyka na magnesy. Także powinno się fajnie trzymać, bo magnesów nie żałowałam. O, tutaj jest troszeczkę inaczej zrobione, bo mamy jedną stronę, to jest ta pomiędzy. To jest jedna strona plus tutaj była połówka, więc dokleiłam do tego folię i zrobiłam takie pół przeźroczyste. Tutaj mamy kolejną, kolejn, kolejną ramkę, ona jest na klapce. Klapkę się otwiera. Hmm, jakiś kwiatek odpadł. Od czego? Muszę go znaleźć, gdzie on odpadł. Nie wiem dlaczego. Tu się otwiera tak.
Miejsc na zdjęcia jest sporo. Aha, jeszcze użyłam tych stempelków. Jak to się da... Jak się ta firma nazywa? Nie powiem Wam teraz, bo zapomniałam i zapomniałam sobie zapisać w ogóle. Tak mi one pasują, te stempelki. Właściwie ten jeden, bo najczęściej jak już to będę używać tego i dziesięć na dziesięć, bo najczęściej robię albumy właśnie na takie formaty. Eee, z jakiej to są firmy? Nie powiem Wam, zapomniałam. Kolejny środek. I tu mamy już przedostatnią kartę, przedostatnią rozkładówkę. Tutaj mamy, otwieramy ramkę i pod ramką są kolejne miejsca na zdjęcia. Zamykamy, zawiązujemy. A tutaj yy, mamy zamykane na wskazówki. Wskazówki są z, z AliExpress. I otwieramy. Wygląda to tak. I kolejne miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy napis Remember, to jest jakiś naklejek chyba z Actiona, z takich planerowych. Brakowało mi tu czegoś właśnie płaskiego, więc stwierdziłam, że będzie fajnie wyglądała. I ostatnia, ostatni środek. I ostatnia strona to jest taka duża harmonijka. Tutaj naj-, najpierw nam się otwiera tak. Później nam się otwiera tak. I tutaj mamy rameczkę. To wszystko jest na magnesiki. I na okładce postanowiłam, że zrobię wodospad. I chyba tak zacznę robić, z tego względu, że jak robię wodospad właśnie taki na, na zwykłej stronie, potem ta strona bardzo się wygina. A jednak okładka zawsze mam z tej tektury dwa albo trzy milimetry, więc yy, jest po prostu mocniejsza i tutaj nie ma problemu, że się coś yy, wygnie. Tutaj mamy zamykane na magnesik, taką ozdobę zrobiłam. I tutaj mamy kilka miejsc na zdjęcia plus kieszonkę. Tutaj jest włożona karta. I tutaj też jest włożona karta. Tą dostałam od Ani, jeżeli dobrze pamiętam. Akurat mi tu kolorystycznie pasowała, więc dołożyłam. I jeszcze gazy używałam. I tutaj jest taka... Może się uda podnieść. Taka siateczka. To nie wiem skąd mam. Ale mam tego dużo. To na pewno. A wiem, dostałam z... jak mama była i kupowała w Na giełdzie kwiatowej to właśnie w hurtowni kupiłam mi taką siateczkę kiedyś. No i wszystkie łączenia to w bazie wzięłam i wzmocniłam wstążką, żeby to wszystko było takie porządne i żeby się nie, nie rozwaliło. Album jest naprawdę gruby. Zastanawiam się, jak tu wejdą zdjęcia, tak prawdę powiedziawszy, bo trochę mnie poniosło. Rzadko się to w sumie zdarza, żeby mnie tak podnios- poniosło, bo zazwyczaj staram się robić to tak, żeby jeszcze miejsca na zdjęcia były. Natomiast ten album, nie wiem, tak wyszło po prostu. Tak wyszło. Czy jest jeszcze coś, co chciałam Wam powiedzieć i Wam nie powiedziałam? Hmm, poczekajcie, bo sprawdzam. Tak, jest jeszcze jedna co najmniej rzecz, bo na niektórych stronach tych foliowych, zaraz Wam jeszcze pokażę, tu na przykład, tylko tutaj nie będzie nic widać, jest gdzieś jeszcze użyte, chyba tylko tu, bo użyłam jeszcze do ozdobienia takiej pasty, tutaj ją troszkę widać, tylko musiałam podnieść cały album. Znowu użyłam takiej pasty, tutaj nie wiem, czy ją widać troszkę, może jakąś białą kartkę znajdę. Czekajcie. Album jest bardzo ciężki, to wam od razu mówię. Ciężko się go podnosi. O, tu będzie widać. O, teraz będzie lepiej. Takiej srebrnej pasty. I to jest pasta, ona się nazywa Glacier Paste. I ona jest z firmy Nuvo. I ona tym się różni od pasty tej brokatowej, że to też jest brokat, tylko on jest taki bardzo miałki, taki bardzo delikatny. I, mm, i co wam miałam powiedzieć, że po prostu daje inny efekt. Ta nie jest wypukła, ta właściwie się zlewa z tłem, taka bardzo delikatnie ją tylko czuć pod palcem. Natomiast te brokatowe wszystkie one są takie wypukłe. I coś jeszcze? Aha, i wiem co jeszcze. Tutaj może będzie widać, nie tu. Tutaj pod niektórymi tymi ramkami użyłam y, to. Są papiery y, do kolorow- z bloczków do kolorowania z Actiona. Właśnie pod tymi ramkami użyłam, bo z początku miało nie być mat w tych ramkach, ale stwierdziłam, że jednak dorobię, żeby było ładniej. Tak.
I tu Wam powiem, że tu właśnie jest użyty papier. To jest z tego bloczka chyba Textures. A gdzieś takie dechy były, to dechy są, te są, te dechy tutaj pod spodem, to są właśnie z Lemoncrafta, jeżeli się nie mylę, albo te. Właśnie tak, żeby troszeczkę ten album stonować, to użyłam tych deskowanych mm, papierów. No, na tym zakończymy nasz filmik. Dajcie znać, co myślicie o albumie. Z czego <laughs> najbardziej jestem dumna z okładki, tak prawdę powiedziawszy. Od początku yy, miałam pomysł, że tu będą drzwi. Natomiast wypełnienie yy, tutaj w środku to już jest pomysł mojego męża. To znaczy tak, wiedziałam, że chcę mieć, yy, że chciałam użyć lawendy, ale nie wiedziałam w jaki, w jaki, w jaki sposób. No i jakoś to ozdobić. No i mój mąż wpadł na pomysł, żeby tutaj dać koroneczkę, a tu na dole właśnie wyembosować. I powiem Wam, że jestem z tego bardzo zadowolona, bo bardzo mi się to podoba. Super to wygląda. To są, to jest pod folią, więc nie będzie się nic haczyć, nie będzie się nic brudzić, a lawenda nie powinna się bardzo sypać. Chociaż zobaczymy, bo już jak przyklejałam, to się jedno ziarenko oderwało. Dajcie znać, co myślicie o tym albumie. Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa!